Hydraulik Finansowy, kolejne wydanie Ekspresu Codziennego i dzisiejsze pytanie nasze brzmi, czy umiesz rozmawiać o miłości i o finansach? Oczywiście <clears throat> nie chodzi tutaj o sytuację, w której raz rozmawiamy o tym, a raz o tym, tylko o, rozmawiamy o finansach z osobą, w które, z której jesteśmy w określonej relacji. Całe te rozważania są oczywiście kwintesencją tego, co zrobiłem w Hydrauliku Finansowym i w innych moich książkach, o których zaraz opowiem. Ale pierwsze pytanie brzmi, z jakiego powodu rozmawiamy o finansach? Z takiego powodu, że należy skutecznie zwielokrotniać własny domowy budżet. Dzisiaj jest sobota, w związku z powyższym jest nawet powtórka wczorajszej premiery programu, który był w T V T Rybnik, bo zawsze w piątki jest premiera programu i w piątki mamy pierwszy odcinek, który jest premierowy, a w sobotę jest powtórka. Tak wygląda czołówka programu, a trwa już drugi sezon naszych filmów. No i pojawia się oczywiście pytanie, co zrobić, żeby rozmawiać o finansach i o miłości w taki sposób, żeby to było zrozumiałe dla jednej i dla drugiej strony. Problem wydawać się może mało jakiś taki istotny, ponieważ większość osób w jakichś relacjach żyje, ma rodziny i pewnie też na te tematy ze sobą rozmawia. Pytanie tylko, czy zawsze rozmawiają w taki sposób, że jedna i druga strona jest zadowolona, bo w tym wszystkim jest też pewien ambaras taki, że istnieją pewne reguły, których nas generalnie nikt nie uczył. Reguły, o których nie bardzo wiemy, że one istnieją, aczkolwiek są takie przysłowia albo powiedzenia, które być może już słyszeliśmy. Jedno z takich naczelnych powiedzeń brzmi: chcesz mieć rację czy relację? Skąd to się bierze? Dlaczego tak jest? Skąd w ogóle pomysł o tym, żeby odróżniać te dwa jakby aspekty życia od siebie, miłość i finanse? No, miłość na pewno kojarzy nam się z jakimś uczuciem, czyli z emocjami, natomiast finanse z określoną wiedzą rzeczową i fachową. I tu jest właśnie cały problem, tu jest, że tak powiem, ta istota tej całej rzeczy. Otóż nasz sposób rozmawiania i komunikowania się jest częściowo niezależny od nas. Oczywiście my Mamy nasz styl, wybieramy język, w którym mówimy, wypowiadamy się tak, a nie inaczej, ale nie zdajemy sobie sprawy z pewnej rzeczy. Otóż mówimy więcej niż jednym językiem, a przynajmniej na cztery sposoby może być rozumiane to, co mówimy. I o tym z reguły nie wiemy. Ja wspominam o tym w hydrauliku finansowym, ale również też i w innej książce, mianowicie w książce, w której piszę o tym, czy chcesz mieć tylko rację, czy tak rozmawiać, żeby być szczęśliwym. I tu na okładce mamy cztery takie napisy. Rzeczowość, apel, relacja i autoprezentacja. Te cztery pojęcia to są cztery aspekty tego, co robimy, czyli nasza wypowiedź, to o czym rozmawiamy, może być słuchana uchem autoprezentacji, uchem relacji, uchem apelu lub uchem rzeczowym. W zależności od tego, którym uchem słuchamy, takie treści z naszej wypowiedzi będziemy mogli wyciągnąć. To znaczy nasz słuchający na podstawie tego, co powiemy, takie treści zrozumie i wyciągnie. Może to jest ten powód, dla którego Norbert Wiener, taki amerykański badacz i specjalista od cybernetyki, od sprzężenia zwrotnego, zwykł był mawiać następującą rzecz. Nigdy nie jestem pewien tego, co powiedziałem, dopóki nie usłyszę odpowiedzi. Czyli dopóki nie poznam reakcji na to, co powiedziałem samemu, to nie wiem tak naprawdę, o czym mówiłem. Dopóki ta reakcja jest nieznana, to nie wiem, jak mój tekst został przyjęty. A tak naprawdę nie liczy się, co ja chciałem, tylko to, co zrozumiał mój rozmówca, czyli jakim uchem słuchał i co do niego dotarło. A zatem nie jestem pewien tego, co powiedziałem, dopóki nie usłyszę jego odpowiedzi i nie zobaczę jego reakcji. I dlatego o tym mówię właśnie <clears throat> w tym podręczniku, w którym wspominam o tych wszystkich aspektach. Sprawy finansowe dotyczą problemu związanego z rzeczowym językiem. To jest ten język, ten rzeczowy, ta rzeczowość. Oczywiście ta rzeczowość wcale, mimo że takim językiem się posługujemy, nie zawsze jest rzeczowo odbierana, ponieważ, i o tym mówi hmm, prawo związane z komunikowaniem interpersonalnym, które odkrył Paul Watzlawick, istnieje aspekt relacji, który dominuje nad aspektem rzeczowym, co zresztą bardzo dobrze omawia też Schulz von Thun w swoich pracach. Schulz von Thun podaje to właśnie w swoich tych najlepszych pracach dotyczących komunikowania i na tej podstawie generalnie mówi o tym, że istnieją cztery wymiary, wymiary jednej informacji, cztery wymiary, cztery aspekty. Mówi też o zespołach ludzi, którzy w nas siedzą i jakby nimi się posługują i słuchają i jeden z tych aspektów szczególnie podkreślają jako najbardziej ważny.
Jaka jest w takim razie reguła? Otóż dopóki nie określisz relacji z drugą osobą, nie możesz z nią rozmawiać rzeczowo. Najlepszym przykładem tutaj, i to nawet nie musi być osoba bliska, twój partner życiowy, twoja żona, twoja, twój mąż, twoja kochanka, twoja przyjaciółka, twój przyjaciel, ktoś, kto jest ci bliski. Tu chodzi w ogóle o relację emocjonalną z kimś innym, a zatem nie tylko w rodzinie, nie tylko w małżeństwie, nie tylko w partnerstwie, ale w ogóle w relacji, której do głosu dochodzą emocje, tak to działa. No i teraz popatrzmy, jak mamy taką konstrukcję, że aspekt rzeczowy jest postrzegany przez aspekt relacji, to okazuje się, że to, o czym wszyscy mówimy, że myślimy, że przecież to są fakty, że to jest rzeczowe, to zupełnie nie ma znaczenia. Podam dwa przykłady i to właśnie takie, gdzie nie mówimy o bezpośredniej relacji typu małżeństwo, rodzina, przyjaciółka, kochanka, brat, czy ktoś bliski, czy przyjaciel, czy kochanek, tylko o relacji do osób publicznych. Otóż jeżeli się je akceptuje, to one mogą pleść, co się chce na temat finansów i im się wierzy. No, takim przykładem tutaj moim ulubionym jest jeden z naszych polityków, których zachwalając wspaniały Polski Ład powiedział, że on miliardom ludzi, miliardom Polaków i miliardom ludzi umożliwi lepsze życie. No, miliard od miliona różni się tylko tym, że jest to trochę inny rząd wielkości. Miliard ma dziewięć zer, milion ma sześć, ale co za różnica dla tej osoby. Powiedział, że miliardom, no też nie zdążył zauważyć jakby, że do tej pory ludzkość, mimo istnienia kilku dziesięciu tysięcy lat, jakoś nie dorobiła się tych miliardów, jest nas na razie około dziewięciu, ale dla niego szło w miliardy. No to miliardom ludzi ma się poprawić więcej i jeszcze mówił o kilkunastu miliardach. Nikt nie zareagował. Nikt nie zareagował, szczególnie z kręgu tych osób, które no jakby akceptują tę osobę i uważają ją za szczególnie bliską sercu, a więc nikt nie zaakceptował i nie powiedział, że to są absolutne finansowe bzdury i głupoty i nie można tego słuchać, bo się to w głowie nie mieści, że takie durnoty mówić można. Żeby być, że tak powiem, symetrystą, pokażę przykład z drugiej strony. Inni politycy na przykład chętnie mówili o tym, że rząd podniósł marżę do siedmiu tysięcy procent. No, <clears throat> marża to jest procent zysku w cenie. Więc jeśli ktoś coś kupiłeś za złotówkę i sprzedajesz to za sto złotych, to miałeś jeden złotych kosztu i masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent zysku, czyli żeby to łatwo przełożyć, masz dziewięćdziesiąt dziewięć procent zysku, jeden procent kosztów. Jak to będzie tysiąc złotych, a za złotówkę kupiłeś, to masz dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, a tylko zero przecinek zero jeden dziesiątych procent kosztu. Ale nigdy nie możesz przekroczyć stu procent. No i oczywiście ci, którzy są związani z tymi politykami, przyklaskiwali im, że to tak nie może być, że to strasznie duży narzut, że, że to strasznie duża marża, że siedemset procent czy siedem tysięcy procent.
Otóż każdy, kto coś takiego mówi, plecie bzdury i głupoty. Niestety nikt na to nie zwrócił uwagi, a ci, którzy byli jakby krytykami sytuacji, bardzo chętnie posługiwali się tym cytatem. Narzut może wynosić i milion procent, nie ma z tym żadnego problemu, ale marża to jest tylko procent zysku w cenie, a więc jeżeli jest to procent zysku w cenie, to na sto procent składa się koszt zakupu i koszt i ta jakby marża, czyli ten zysk, więc to nie może przekroczyć stu procent. Niemniej jednak zostało to zaakceptowane. No i teraz pytanie, kiedy rozmawiasz na temat finansów ze swoją bliską osobą, jak masz to robić? Dopóki nie doprowadzisz do sytuacji, w której wasza relacja jest w porządku, do tej pory nie uda wam się porozmawiać rzeczowo o finansach. Musisz mieć wyczyszczoną relację i być w sytuacji takiej, w której relacja jest w porządku, wtedy można klarować sprawy finansowe. Jeżeli zaczynamy w kłótni klarować sprawy finansowe, nigdy nie dojdzie do porozumienia. Dlaczego? Dlatego, że aspekt relacji zwycięża nad aspektem rzeczowym, finansowym. Jeśli ktoś chciałby się więcej czegoś na ten temat dowiedzieć, w opisie do filmu znajdzie informację, gdzie można kliknąć, żeby nawet pobrać sobie spis treści tego e-booka i dowiedzieć się, co w nim jest. To można sprawdzić samemu. W każdym razie informacja taka, dopóki nie wyklarujesz relacji, twoje rzeczowe informacje finansowe nigdy nie będą zaakceptowane. Nieważne, czy mówimy o relacji partnerskiej, przyjacielskiej, rodzinnej, miłosnej, czy też o podziwie dla osoby publicznej, którą kochasz, szanujesz, respektujesz i która jest dla ciebie idolem. Jeśli jej nie lubisz, cokolwiek nie powie, nie zaakceptujesz. Jeśli ją uwielbiasz, cokolwiek ci powie, zaakceptujesz, nawet jeśli są to największe bzdury. Dlaczego? Bo sprawa komunikowania, o której mówił Schulz von Thun i Paul Watzlawick, wynika jasno, że aspekt relacji dominuje aspekt rzeczowy w komunikowaniu interpersonalnym. Polecam, jeżeli ktoś chce się w tym specjalizować, bo warto chyba tak rozmawiać, żeby być szczęśliwym, prawda? O tym właśnie mówi mój e-book. Czy chcesz mieć tylko rację, czy tak rozmawiać, żeby być szczęśliwym? Niestety mój czas inspiracji się zakończył, a więc pozdrawiam i dziękuję.